Bany. To nie jest aż wcale tak głęboko.
Nagrywa się.
Ty, normalnie na główkę tu skakali?
No.
Adam, ten, Marcin. Na razie na nogę.
Jak tam? Dotknąłeś dna?
Dawaj.
Dawaj.
Marcin, dotknąłeś dna?
Co?
Dotknąłeś dna?
Co ty, tu jest głęboko?
Jak z Titanica napierdalał.
Dotknąłeś dna któryś? Nie.
Tak,
Nie, nie dotkniesz dna.
A na głowę można?
No.
To można.
To ja idę na głowę.
Tak?
Ja idę, no.
Kamerujesz?
No.
Dawaj.
Ja tu się zesrałem ze strachu.
Boi się spa.
Fala! Jak kawał betonu, ty.
A mi oko napierdala. Poleciałem trochę bokiem chyba. Idziesz, młody, na górę?
No.
Rambo z telefonem skacz, z aparatem.
Dawaj na banie.
Kurwa, ale się leci długo.
Dawaj na banie.
Ja tu już się peja.
Czekaj, ale ja to sam na dole, żeby mi na głowę nie jebnął. Tu. O, jest kamień. Skąd skakałeś? Stąd czy?
No, tam.
Tamtąd to ja pierdolę, zabiję się.
No i co?
No boję się.
Nie, nie skacz na banie.
Chuj.
Tutaj sobie najpierw z tej niższej półki skocz.
Chuj kładź, jeszcze może przytulimy jakąś monetę, kurwa.
Dobra, na razie nie.
Ubezpieczony jesteś?
<laughs> Na razie nie.
<coughs> Na razie nie.
Tu mogę stąd?
Widzisz, że na czarnucho.
Dobra, wyłączam.